Cześć! Chciałbym Was dzisiaj zaprosić na kolejny odcinek z cyklu fotografii abstrakcyjnej. W poprzednich odcinkach szukaliśmy sobie abstrakcji w dymie i w bańkach z płynu do naczyń. A dzisiaj poszukamy go sobie w takiej oto tarce. Jak? No to zaraz Wam pokażę. Zapraszam do oglądania. No i teraz zobaczcie, ustawiłem sobie tutaj tą tarkę i potrzebujemy wpuścić do środka tej tarki światło. Tak, żeby to światło było widoczne tutaj przez te dziurki. Możecie to zrobić za pomocą lampki albo jakiejś latarki. Ja do tego użyję taką małą latarkę. Jeżeli chcecie, żeby to światło było kolorowe już na etapie robienia zdjęcia, to możecie skorzystać z takich filtrów. Tego możecie szukać jako filtry żelowe na lampę błyskową. No ja sobie założę to w tym przypadku właśnie na tą latarkę i od razu otrzymam kolorowe światło. Ale można te zdjęcia wykonywać też czarno-białe. Zaraz zobaczycie, o co w tym chodzi. To akurat zakłada się na lampę błyskową, więc ja do tego, do środka tutaj właśnie dam latarkę. Włączę tą latarkę. No i dam tutaj do środka. Nie wiem, czy będziecie to widzieć na filmie, ale mniej więcej tak to wygląda. I teraz tak. Jak robić te zdjęcia? O co tutaj chodzi? Dobra, no i na czym będzie polegało robienie tych zdjęć? Chodzi o to, żebyśmy nie łapali ostrości tutaj, gdzie jest powierzchnia tej tarki, tylko złapali ją bliżej nas lub dalej za tą tarką. I te abstrakcyjne kształty będzie tworzyło rozmycie mniejsze lub większe yy, tych dziurek, które są właśnie w tej tarce. Zobaczcie, jak to wychodzi. I teraz tak, polecałbym Wam zacząć od możliwie jak najbardziej otwartej przysłony. Później możecie kombinować dowolnie i zobaczyć, jakie wychodzą efekty. I próbować łapać ten punkt ostrości w różnych miejscach. Zobaczycie wtedy, że te kółeczka będą mniejsze lub większe. Zaczną się też nakładać na siebie w pewien sposób, tworząc jakby jeszcze ciekawsze kształty. Jak możecie to dodatkowo modyfikować? Spróbujcie zmienić na przykład kąt, tak żeby to zdjęcie Było na przykład pod takim kątem zrobione. Wtedy te kółeczka od właśnie rozmycia, które powstaną, będą miały też różną wielkość. Dodatkowo możecie tak samo zmienić w ten sposób kąt. Znowu to spowoduje, że te kółka bliżej nas będą innego rozmiaru niż te, niż te dalej. No widzicie, ja tutaj robię zdjęcia z tej samej odległości, ale zmieniam sobie punkt ostrości. W ten sposób te kółka mi się coraz bardziej powiększają. No, to jest już dosyć ciekawe. I teraz pokażę Wam jeszcze pewną modyfikację. I tu się zacznie już fajna zabawa, także poczekajcie. No i teraz zobaczcie. Ja wyciąłem sobie tutaj taką gwiazdkę i to założę z przodu obiektywu. W ten sposób. No to można założyć za pomocą, nie wiem, gumki czy taśmę po prostu przykleić. Dobra, no wygląda to w ten sposób. I zobaczcie, co się teraz stanie. No więc wycinając tutaj gwiazdkę, z kółeczek na zdjęciu powstały nam gwiazdki. No i ten kształt możecie wyciąć tutaj dowolny i to Wam powstanie w tym rozmyciu w tle. Także możliwości tutaj jest bardzo dużo. Dobra, no to teraz zróbmy sobie jeszcze jakąś edycję jednego z tych zdjęć. Wybrałem takie zdjęcie i zaczniemy sobie od wykadrowania go. Więc przejdziemy sobie tutaj do zakładki przycięcie. Przydajmy pionowo w tych proporcjach pięć do czterech. Zobaczmy w ten sposób. Może troszkę bardziej tak. No myślę, że tak będzie ok. Zobaczmy jeszcze kontrast. Troszkę sobie zwiększymy ten kontrast. Wtedy te jaśniejsze kółeczka nam się jakby jeszcze bardziej rozjaśnią, a te, które są w tle, zaczną, zaczną nam tak e, zanikać.
Zobaczmy jeszcze, czy nasycenie, jak zwiększymy, to będzie ciekawiej. A odwrotnie, jakbyśmy na przykład zmniejszyli. Nie, ten kolor jest fajny, można go, myślę, że można go zostawić. Zwiększmy może tak delikatnie. Zobaczmy jeszcze kontrast miejscowy tutaj. Tak, żeby troszkę uwidocznić ten szczegół. Troszkę sobie tutaj podkręcimy światła. No i cienie też. Myślę, że tak będzie dobrze. Chociaż może te światła troszkę jednak z tego zjedziemy, bo tutaj jest... To się robi troszkę zbyt jasno w tych obszarach. I teraz zobaczcie, tutaj jest dużo takich e, małych kropeczek, myślę, że jakichś też brudów, które akurat mam na matrycy. Ym, więc pokażę Wam, jak można to wyretuszować. Przechodzimy sobie tutaj do zakładki retusz. I teraz tutaj mamy różne opcje, na przykład koło, elipsę, pędzel. To są takie akurat punkciki, właśnie kółeczka, więc wybierzemy sobie tutaj to koło. Tylko tych punktów jest dużo do wyretuszowania, więc naciskamy najpierw Control i później lewym przyciskiem na to koło. Tu na dole jest kilka opcji do wyboru. Na przykład może być to łatka albo narzędzie klonowania. Dobrze sprawdza się w takich sytuacjach łatka. Jakby coś było nie tak, można spróbować właśnie tym narzędziem klonowania. I teraz tak. Rolką na myszce zwiększamy i zmniejszamy sobie promień. Jak przytrzymamy Shift i będziemy kręcić rolką, to zmieniamy promień wtapiania, czyli to, czy na krawędziach będzie bardziej rozmyte w tym miejscu, czy mniej. I tutaj na dole widzicie taki plusik. Jeżeli przytrzymamy klawisz Shift i naciśniemy lewy przycisk myszy, to widzicie, ten plus jest tutaj w tym miejscu, czyli z tego miejsca ja będę pobierał ten obszar i kopiował go w inny. No i teraz kwestia, z którego miejsca wybrać to kopiowanie. No najlepiej najbliżej i w najbardziej podobnym kolorze jak te punkty, które chcemy wyretuszować. Czyli na przykład w tym przypadku gdzieś tutaj. No i zobaczcie, klikamy lewym przyciskiem myszy. No i ten punkcik tam to fajnie, fajnie znika. Poczekajcie, ja to, ja to przybliżę trochę, żebyście lepiej widzieli.
Gdzie tutaj zaznaczam tutaj punkt Shiftem, Shift, lewy przycisk myszy, zaznaczył się ten plusik. No i tu mogę wyretuszować. No i tak samo robimy z tymi pozostałymi. No, tych punktów jest tu dużo, więc ja nie będę tego nagrywał, tylko po prostu wyretuszuję to i zaraz przejdziemy dalej. Dobra, no i zobaczcie, tak wygląda to po retuszu. Tak wyglądało przed. Myślę, że takie wyczyszczone zdjęcie jest jednak e, troszkę bardziej estetyczne i ładniejsze. Zobaczmy, jak to wyglądało na samym początku jeszcze. I teraz. No tutaj w tym wszystkim najciekawsze jest wybranie odpowiedniej kompozycji. Duże możliwości dają Wam też te kształty, które możecie wyciąć i przyczepić na przód obiektywu. Ale nawet i bez tego, z samych takich kółek, no jak widzicie, tworzą się różne naprawdę ciekawe formy. Jeżeli macie jakieś pytania, to dajcie znać w komentarzach. Ja jak zawsze zapraszam Was też na mojego Instagrama. No i na dzisiaj tyle, także dzięki za uwagę. Do następnego, cześć.